W tym filmie chciałbym pokazać Ci, jak należy rozwiązywać zadania metodą graficzną z pola magnetycznego. Zapraszam do oglądania. Także mamy tutaj dwie przedstawione sytuacje na obrazkach. Na razie zacznijmy od tej pierwszej. Chcemy we wszystkich zadaniach, jakie dzisiaj przerobimy, chcemy wyznaczyć kierunek linii, chcemy wyznaczyć kierunek siły pola magnetycznego, które się wytworzy. Zacznijmy sobie na początku od zaznaczenia indukcji, kierunku indukcji magnetycznej i wiemy, że y, jeśli mamy biegun N i S, to zawsze ona będzie biegnąć z N do S. Czyli sobie zaznaczymy to linią albo liniami i zaznaczymy sobie kierunek. Biegnie nam od nasycenia do S. Tak to sobie można przetłumaczyć. Ok, dalej potrzebujemy uzgodnić sobie kierunek. Potrzebujemy sobie uzgodnić kierunek linii pola magnetycznego, jaki przepłynie w tym przewodzie. Tutaj mamy X, co oznacza, że prąd płynie nam do przodu, a jeśli prąd płynie nam do przodu, to pole magnetyczne powstanie nam, będzie po prostu miało swój kierunek w prawo. Także możemy to zaznaczyć na rysunku tutaj, że on leci sobie w prawo. I teraz tak, chcemy wyznaczyć siłę. Korzystamy w tym wypadku z zasady lewej dłoni, czyli palce ustawiamy sobie tak, aby zgadzało, aby nam się zgadzały z kierunkiem prądu. Tutaj jeśli mamy X, to jest też ważne, prąd płynie do przodu, natomiast jeśli mamy kropkę, tak jak w drugim przykładzie, prąd płynie do nas. I teraz ustawiamy sobie palce tak, żeby się zgadzały. Lewą dłoń przykładamy do ekranu i widzimy, że palce nam już wskazują tutaj kierunek prądu. Teraz została nam jeszcze, musimy ustawić rękę tak, aby te strzałeczki wbijały nam się w otwartą dłoń. Czyli jak wystawimy sobie w tym wypadku rękę tak, jak lewą rękę, tak jakbyśmy o coś prosili, no to możemy zauważyć, kierunek prądu się zgadza, kierunek również tego, że mamy sobie wyobrazić te strzałeczki, co dotykają nam w rękę, również się zgadza. No i odchylony kciuk pokaże nam y, siłę magnetyczną. No i w tym wypadku kciuk jest odchylony w lewą stronę, więc siła będzie odchylona również w lewą stronę. Podpiszemy ją jako F jeden, bo to jest rysunek pierwszy. Tutaj zajmiemy się za chwilkę dwójką. No i właśnie do niej teraz przejdziemy.
Znowu zaczynamy od kierunku tych linii, które tutaj wcześniej pokazałem. I po poprzednim przykładzie powiedzieliśmy, że, on na, że te linie są od N do S. I tu będzie dokładnie tak samo. Mamy pozamieniane, pozamieniane bieguny, ale zasada jest dokładnie taka sama. Rysujemy sobie linię. Trzy wystarczą. Od N do S, czyli to będzie nasz kierunek. I teraz mamy przewodzik. I tutaj z kolei stosujemy to, co już wcześniej mówiłem, że ten kierun-, kierunki tutaj będą w lewą stronę, ponieważ będzie to przeciwnie do zasady śruby prawoskrętnej. Czyli sobie zaznaczamy, on popłynie tak. No i tutaj w środku też można, ale żeby to było bardziej czytelne, to ja nie będę tego zaznaczał. I tutaj teraz znowu wchodzi zasada lewej dłoni. To jest dokładnie to samo, co robiliśmy w poprzednim przypadku, tylko teraz prąd płynie do nas, czyli palce musimy sobie ustawić w naszą stronę. Musimy tak rękę wygiąć trochę nienaturalnie. I skoro już mamy tak wygiętą, no to prąd nam się zgadza. Zostały nam jeszcze te strzałki, żeby nam się wbijały w dłoń. Czyli dłoń musimy obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. I wtedy już widzimy, możemy sobie wyobrazić, że te strzałeczki wbijają nam się w dłoń, kierunek prądu się również zgadza i w tym przypadku kciuk pokaże nam, kciuk będzie odchylony w lewo, czyli tak samo jak w poprzednim przykładzie, tylko tu już zapiszemy F dwa z wektorem na górze. I wszystko się zgadza. Przejdźmy do kolejnych przykładów. Tym razem tutaj będziemy mieć dwa przewodziki, w których prąd będzie płynął do nas. To jest pole magnetyczne, które się wytworzy wokół nich. Tutaj, no wiem, że to jest krzywo narysowane, ale tutaj nam zahaczy o jeden ten przewodzik. I tu, oj, i tutaj drugi. I mamy dokładnie taką sytu-, taką samą sytuację. Też mamy wyznaczyć siły w tych wypadkach. Tylko teraz nie mamy biegunów. Tutaj korzystamy znowu z zasady śruby prawoskrętnej, a raczej tu będzie przeciwnie, ponieważ prąd płynie znowu do nas, czyli, e, tak naprawdę, czyli te linie będą skierowane w lewo. Zaznaczamy je sobie i tutaj warto, żeby się nie pogubić, bo potem może być problem przy podpisywaniu, e, wektorów. W drugim przypadku jest dokładnie to samo, też prąd płynie do nas, więc, y, te linie będą skierowane znowu w lewą stronę. No i właśnie już się pojawia, już jest mniej czytelnie niż było.
Ale damy radę jakoś. Teraz musimy określić kierunek indukcji magnetycznej, żeby pokazać potem tą siłę. No i jest to bardzo proste. Patrzymy się, tu mamy pole jednego tego przewodziku, tu mamy drugie, gdzie, tak jakby gdzie te strzałeczki się nam będą miały zgodny kierunek. No i możemy zauważyć, że tutaj ta strzałka leci w dół i tutaj ta leci też w dół. One pochodzą od dwóch różnych przewodów, więc skoro one się nam tutaj zgadzają, to wektor tej indukcji, tej co nam zahacza, ta, tej drugiej, będzie skierowany na dół i podpiszemy go sobie jako B dwa. Natomiast musimy teraz się popatrzeć na ten, ten przewodzik. Mamy tutaj strzałeczkę pochodzącą odtąd. No i tutaj mamy dwie kolejne i widzimy, że one się ze sobą również pokrywają. Czyli w tym wypadku one pokazują nam na górę, w sensie kierunek do góry, czyli to będzie indukcja B jeden. I teraz korzystamy ponownie z zasady lewej dłoni. Palce ustawiamy do siebie, ponieważ prąd płynie do nas. I tutaj w tym przypadku yy, domyślnie jak ustawimy sobie rękę, to będzie pokazane, yy, będzie nam się ta indukcja wbijać w rękę i prąd się również będzie zgadzał. Yy, I kciuk w tym wypadku pokazuje nam odchylony, yy, kciuk jest odchylony w prawo, czyli nasza siła również będzie skierowana w prawo, tylko teraz nie wiem, jak ją tutaj zaznaczę. I to będzie siła pierwsza, ponieważ pochodzi od pierwszego e, przewodu. No i drugi przypadek. Prąd płynie do nas, znowu ustawiamy sobie rękę do siebie. Przy czym, żeby nam się wbijała indukcja, musimy ją obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. I w tym wypadku kciuk będzie nam pokazywał odchylenie. Kciuk będzie odchylony w lewo, czyli nasza siła też będzie odchylona w lewo. Będzie to siła F dwa. Wiem, że tutaj to jest słabo widoczne na rysunku, bo, bo troszkę to nie zachowałem proporcji, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Przejdźmy sobie zatem do ostatniego zadania na dzisiaj. Wyjaśnij zasadę działania silnika. W silniku to jest zrobione tak, że mamy po prostu dwa przewodziki, które są troszkę większe, bym to zrobił.
Mamy tutaj biegun N i S. Te przewodziki są, ja to narysuję w tak dużym uproszczeniu. Mamy dwa takie przewodziki, bo ogólnie silnik się składa z ramek, które są połącz-, którą są połączone te, y, przewody i po prostu pod wpływem, y, pola magnetycznego one się obracają, no i dlatego silnik może działać. Przy czym haczyk jest w tym, że żeby się one obracały, muszą mieć różne kierunki prądu. Czyli jeden musi nam, w jednym tym musi nam płynąć prąd do przodu, czyli zaznaczymy go jako X. W drugim musi nam popłynąć do nas, czyli zaznaczymy go jako kropeczkę. No i musimy znowu zaznaczyć indukcję magnetyczną. Ja, to, ja tu ją zaznaczę na czerwono. E, od N do S. Rysujemy sobie trzy strzałki, kierunek. I teraz tu będą, y, powstaną nam siły, które będą skierowane, y, przeciwnie do siebie, dzięki czemu to te przewodziki się będą odpychać i będzie nam działał silnik. Aby wyznaczyć te kierunki, korzystamy z zasady śruby prawoskrętnej, czyli jeśli prąd płynie do przodu, to, e, pole magnetyczne będzie miało zwrot w prawo, czyli tutaj się zgadza X, bo jest do przodu, a jeśli jest do tyłu, no to jest na odwrót, czyli będzie tutaj w lewą stronę. I ustalamy siły, kierunek siły. Mamy <clears throat> lewą rękę, łapiemy. E, kieru-, zacznijmy od pierwszego przewodu. Palce idą nam do przodu, ponieważ prąd również płynie do przodu. Indukcja, i, indukcję łapiemy na otwartą dłoń. Tak jakbyśmy, tak jak wcześniej było, jak prosimy o coś. Kciuk jest odchylony w lewą stronę, więc ten, ta siła również jest odchylona w lewą stronę. Jest to F jeden. Natomiast w drugim przypadku palce dajemy do siebie i domyślnie już łapiemy tą indukcję, bo, e, palce mamy do siebie i ona nam spada, że tak to powiem, na rękę. I kciuk w tym wypadku pokaże nam, e, będzie odchylony w prawą stronę, czyli siła również będzie odchylona w prawą stronę. To by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym filmie.